No i guten Morgen, Morgen Buten. 10:02 czasu litewskiego, czyli 9:02 czasu polskiego. Zostałem tam, zajechałem w ogóle o północ, nie, czekaj, która była godzina 22:50 czasu polskiego, czyli <clears throat> północ litewskiego. Napisałem od razu SMS-a do pani, że jestem na miejscu, z którą się wcześniej kontaktowałem. Rano właśnie przyjechała, odebrała dokumenty, powiedziała, że mogę iść spać. Za chwileczkę ktoś przyniesie mi przepustkę i z przepustką przejadę na firmę. No i tak sobie leżałem, leżałem. Faktycznie przyszedł pan. Pół godzinki tam to minęło. Przyszedł pan, dał mi tą przepustkę, wjechałem na firmę. No i powiedziała, żeby czekać, że do półtorej godziny powinno się zejść całą odprawą i będę mógł jechać do Polski. Mam stąd 520 km do parkingu, na którym mam zamiar stanąć i jutro się rozładuję. Chyba że w miarę wcześnie pojadę dzisiaj. Jak mi się uda, to może pojadę tam od razu na tą firmę i tam może się spróbuję rozładować. Tylko nie wiem, bo tam jest płatny parking zrobiony. 3 godziny można stać za darmo, a powyżej tych 3 godzin trzeba płacić za ciężarówkę. Także nie wiem, czy to dotyczy, to chyba wszystkich w takim razie dotyczy, bo to czy dostaw, czy tego, to podejrzewam, że i tak będzie to dotyczyć. Także zobaczymy. No ja stoję tutaj w całym takim kompleksie, to jest Logistikos ir Transito Centras Muitinė Customs, czyli to jest pewnie cała odprawa się odbywa. Tam są samochody na odprawie. Tylko nie wiem właśnie, o który parking chodziło, czy o ten zaraz za szlabanami, czy o tamten. Ale nie wiem. Pan powiedział, że przyjdzie mi wskazać miejsce, a nie przyszedł, nie wskazał. Tutaj widzę, ochrona jest bardzo pomocna, bo pomagają wyjeżdżać. O kurde, jaki ma dyszel dziwny w tej przyczepie. Strasznie dziwny. Ja odebrałem właśnie po 2 godzinach 40 minutach dokumenty i wyjeżdżam z tej firmy. Jadę do Polski, 520 km.
Skręć w drugi skręt w prawo.
Mam do celu i wyjeżdżamy. Czas najwyższy. Szczerze nieźle, toalety jakieś jako takie te to i to są czyste z umywalkami. Cała taka jakby strefa przemysłowa jest. Kurde, przestraszyłem się już trzeci raz chyba. Te kontenery, jak się tak rama skręca, jak się skręca, to one się jakoś tam przechylają na boki, zawsze jest takie tąpnięcie. Się zawsze przestraszę, znaczy wystraszam się, że coś uderzyłem. O. Kierujemy się na Kaunas, czyli na Kowno.
Za 100 metrów zjedź lewą stronę.
Wracamy już. O cholerka.
Wjedź rondo za 200 metrów.
Co to, o kogo z buta wyrwałaś?
Skręć w piątą.
Pyk.
Zjazd. Za 100 metrów wjedź rondo, potem skręć w piątą.
Będziemy mieli do skrętu w lewo, czyli to będzie ten kierunek.
Zjazd.
Tylko czy my tutaj wejdziemy?
Wjedź na rondo. Skręć w piątą.
Wejdziemy.
Zjazd.
Elegancko. Objeżdżamy całe takie rondo. O, ten pas też jest do skrętu w lewo jednak. A nie?
Skręć w piątą.
Nie, no dobrze.
Zjazd.
Piątą to takie rondo turbinowe. Jest. Jak wpadniemy, to już mamy pierwszeństwo. I nas tak wyprowadzi, że teraz będziemy przejeżdżać. A jeszcze mamy próg zwalniający. Hyc. Żeby za szybko nie pojechać. I trolejbus. Ciekawe, czy to nie jest Ikarus przypadkiem. Węgierska myśl techniczna. Ikarus.
Jedź 100 km.
Musimy się tutaj tak przejechać teraz. My tu dostawa. To wygląda jakby... To wygląda na tym pantografie jedzie, jakby dziecko było prowadzone w takich szelkach przez dorosłego, że i to dziecko by mu na boki uciekało normalnie. Przecież teraz to jesteśmy jak elektryczny samochód. Jak tam co jest na A5 chyba koło Frankfurtu? Te trakcja do tych elektrycznych aut. Dobrze kojarzę? Chyba tak. No i teraz już prosto lecimy na Kaunas, czyli na Kowno. Tylko przejedziemy tutaj tego trolejbusa. Znaczy go nie przejedziemy, tylko wyprzedzimy, nie? Zadzwoniłem sobie do firmy do Białej Podlaskiej, do DTA, bo to o tej firmie mowa, tam będę miał rozładunek jutro. I bardzo miły pan, naprawdę bardzo miły, jeden i drugi w sumie, który odbierał i który za załadunki odpowiada, naprawdę bardzo w porządku po głosie. Ale fajny, ty. No ale dobra, nie o tym. Jutro, czyli sobota, rozładunek, wiedzą o jakie kontenery, wiedzą, że one są po odprawie. I dostałem informację, że być na 9:00, nie wcześniej, bo magazyn pracuje od 9:00, biuro jest od 8:00, ale magazyn pracuje od 9:00, tak więc dzisiaj dolatuję do Białej Podlaskiej, do miejscowość Rogoźniczki, tak? Czy Rogoźniczka. Tam jest taki hotel i tam w tym hotelu jest prysznic. Mam nadzieję tylko, że pomimo tej pandemii będzie on otwarty dla kierowców, albo nie będzie nikogo w jacuzzi, bo tam pani kiedyś jak chciałem się wykąpać, to powiedziała, że jasne, dyszkę kosztuje 10 polskich monet w nowej walucie, ale że po prostu ktoś tam na saunie jest, no i nie może mnie wpuścić, dopiero jak ktoś wyjdzie z sauny albo z rana, żeby się obkąpać. Także na toaleta na pewno tam jest bezpłatna, tylko tyle, że właśnie jeszcze o ten prysznic chodzi, dlatego tam pojadę. No i parking jest darmowy po pierwsze, także to też jest plus. A samochodów zazwyczaj tam nie ma, także mam nadzieję, że i tym razem tak będzie. Ja będę tam gdzieś po 20.
Bliżej nawet 21 bym mógł powiedzieć. Tak liczę, bo jeszcze nie wiem, jak w sumie granica będzie. No i mam nadzieję, że tam zaparkuję, także jak od 9 do 9, 12 godzin, to jeszcze może jak w miarę wcześnie będę, to może jeszcze pauzę 11 wykręcę. A no to i tak wykręcę, bo jak od 9 do 9 jest 12 godzin, nawet jakbym o 9 stanął, no to do 8 będę miał 11 godzin. No wyjdzie troszeczkę ponad 11. Mam nadzieję, że oni tam jakoś to fajnie rozładują i nie będę musiał płacić za parking, bo tam ponoć za parking się w ogóle płaci na tej firmie. Tam są magazyny i agencje celne i powyżej 3 godzin ponoć stania się płaci. Także nie wiem, pierwsze słyszę, ale potwierdzone info od szefa, bo tam był parę razy właśnie i też mówił, że właśnie płacił. Zobaczymy. 493 do celu, 75 do Kowna będzie prawdopodobnie. Kowno się tak, 70 km do Kowna i później kierunek Mariampol. No i Budzisko z powrotem. Ciekawe, jak granica będzie wyglądała w tą stronę. Bo to dzisiaj co piątek jest, ja na granicy będę... A ile mam do granicy właśnie, ty? Bo ja mówię, że będę na granicy o tej i o tej, a tu 171 mam do granicy. 171 to jest tak... 2 godzinki, 2:10, 2:15, coś takiego. No to jest 12:34 naszego czasu. Będzie 14... Koło 15 będę na granicy, no. 14:35. Gdzieś za 15, za 10 trzecia powinienem się stawić na granicy, jak będzie dobrze szło. Że dzisiaj na spokojnie, mam tylko do tej Białej Podlaskiej dolecieć. Także na 8,6 sobie ustawiłem. I tak jedziemy. Robimy powoli normę. Ciężkie czasy w transporcie na stali. Na razie 41,5 spalanie na stówę. <laughs> Po wyjeździe z mieście, po podjazdach. Jeszcze mamy wiatr w przód, więc nie wiem, czy się uda to zbić, ale z drugiej strony nigdzie mi się nie spieszy, no. Także jak uda mi się zbić to spalanie, to będę zadowolony. Jeszcze później pojedziemy w sumie na co my pojedziemy? Na Białystok. Pojedziemy do Krzyśka Kononowicza. I jedziemy drogą A5, Mariampol 48, Warszawa 382. <clears throat> Teraz będziemy zjeżdżać właśnie na drogę A5. Mamy cyrkla. Nawet Orleny są. Nie wiedziałem, że to są normalne Orleny. Myślałem, że działają pod jakąś inną nazwą, tak jak w Niemczech Star, czy Benzinka na Czechach i na Słowacji. A tu normalnie Orlen to Orlen. My skręcamy tutaj właśnie na A5, już drogowskazy na Warszawę. Na Warszawę drogowskazy to już przed Kownem były.
Za 100 metrów trzymaj się lewej strony.
Norweska edycja Wlantany na trzech osiach ciągnik. Proszę, 380 mamy do Warszawy, 46 do Mariampola.
Trzymaj się prawej strony. 3 kilometry.
A do granicy 80 km, czyli tak godzinka jazdy. Będziemy na granicy. To 14:40. No to tak jak zakładałem, gdzieś za 15 trzecia, że będziemy na miejscu, bo jest za 22 teraz.
Za 800 metrów trzymaj się lewej strony.
Ale powiem wam, że ciężko się jedzie. Wiaterek wieje, co skutecznie hamuje samochód i spalanie jest wyższe. No ale jadę sobie 8,5 i przy takiej jeździe, że cały czas on jest ustawiony na 85, to spalanie na tą chwilę mam 32,3 litra.
Za 100 metrów trzymaj się lewej strony.
Cały czas na tempomacie jadę, nie? W ogóle na nogi nie używam tak praktycznie, no chyba że gdzieś do zjazdu po zakręcie czy coś, no to wtedy tak.
Trzymaj się lewej strony. Jedź 40 km.
A tak to jadę cały czas na tempomacie 85, ale wiatr jest niesamowity. Cały czas praktycznie pod wiatr jedziemy. O, a ja tutaj wczoraj stałem po prawej, to stoją auta, a ja po lewej wczoraj tutaj kupowałem winietę. W tym właśnie, że tak powiem, baraczku. I teraz dojeżdżamy do kontroli granicznej. Jaki ogromny parking w ogóle. Za dnia to chociaż widać. Dojeżdżamy do kontroli granicznej. Ruch na bieżąco z tego co widzę. Hamujemy do przepisowych 30, tak jak na znaku, tak i my. I zobaczymy, czy można jechać dalej.
Za 100 metrów skręć w prawo.
Machnął mi, że możemy przejechać i wyjeżdżamy.
Skręć w prawo.
Teraz troszeczkę to, a nie, tak samo jest, tak samo jak i wczoraj. Też tam auta stały. Też trzepali. A teraz przejeżdżamy przez cały terminal graniczny.
Jedź 30 km.
Drugą mańkę. Tam jakieś chyba porzucone te samochody, albo w depozytach pozostawione. Kurczę, i pomyśleć, że to... Wow. I pomyśleć, że to kiedyś wszystko było takie, jak nie byliśmy w Unii, to wszystko działało, co? Teraz każdy jedzie praktycznie jak chce. I mamy już Poland. Polen Republic, czy jak to będzie tutaj napisane. Tylko tyle, że są opłaty. To tam mieliśmy litewską kontrol, a tu mamy kontrol polską. Już po polskiej stronie. Zobaczymy, ale tu widzę, że też na bieżąco przechodzi. Normalnie, tylko tak samo zwalniamy.
Tylko z tą otwartą wiewką to ja cię wyprzedzam, to uważaj, że nie wiem, czy widzisz.
No a ta pani co ona tutaj?
No, tak wygląda polska kontrol. Czyli jej brak. Co to za jaka synagoga? Kościół? Chyba ta. Ale jebitny. Wygląda jak kościół w sumie. Nie wiem, jakaś mała wioseczka, nawet nie wiem, nie przeczytałem znaku, zapomniałem, ale już w każdym razie za Białymstokiem nie spotkałem Krzysia Kononowicza, nie spotkałem Zenona Martyniuka. Jestem wręcz zawiedziony tym faktem. Jak do tego doszło, nie wiem. Nic innego nie przychodzi mi na myśl. Jeszcze 150 km do celu, po pauzie. Wyjechałem 45 minut temu z parkingu. Otrafiłem takiego ziomka, ta firma Transimexa. Tragedia. Litwin dosłownie jechał jeszcze megą. Zamiast podnieść się na poduszkach, to jechał normalnie tak jak się jedzie na wypoziomowanym samochodzie. I co zakręt mocniejszy, to smród z opon spalonych. Normalnie było widać, jak ta naczepa jak mu się kładzie na koła i normalnie było widać dym, nie? I smród spalonej gumy. I tak co mocniejszy zakręt, to było no, czuć i ten. I on jeszcze dojeżdżał do terenu zabudowanego 2 km przed, on już tam 50 jechał. Dojeżdżał do fotoradaru, to 35 jechaliśmy. No i później jak załadowany na full, to wiadomo, nim się zbierze, nim co. No powiem wam, że ciężki zawodnik do jazdy. Widział 70 na drodze, to 70 jechał. 65, tak dla zapasu. Och, ale pojechałem na spokojnie, w sumie i tak mi się nigdzie nie spieszy, tylko że to taka jazda męcząca na bujanego, wiecie, swoim tempem jak się jedzie, to się jedzie swoim tempem, tak? Nawet jak ja miałbym jechać 80, to sobie ustawiam 80 i tak jadę i ja się bujam po swojemu, nie? No wiadomo, jazda za kimś, tak odstępu nie można utrzymać, no bo on raz przyhamuje, raz przyspieszy. Ale niech sobie chłopak jedzie, oby tylko szczęśliwie dojechał do celu i wrócił do domu, do rodziny. To jest najważniejsze, że każdy z nas, żeby tak miał, żeby na święta zjechał normalnie. Cały i zdrowy i zawsze, żeby cały wracał, nie? Że planuję na 20:15 być na miejscu, 16, sorka. Droga krajowa numer 19, teraz lecimy na Siemiatycze, na Siemki. Z tego co kojarzę. Słyszałem, że w Siemiatyczach policja kontroluje auta, kto gdzie jedzie i po co. Także trzymają się wytycznych zakazu wychodzenia. W ogóle dobrze się jedzie, bo jest faktycznie mało osób, tak jak jechałem przez Białystok, samochodów tyle o ile, kilka sztuk. Zresztą piątek, 18 w sumie. Nie mogę się przyzwyczaić, że jest godzina 18 i jest jeszcze... Że jest godzina 18 i jest jeszcze tak widno na dworze, nie? Bo to taka wskazuje jakby na południe była dopiero gdzieś 12, 13, aż tak człowiekowi się milej jedzie. Patrzysz na zegarek, a tam o 17:58, nie? Pusta droga, to jest to, co lubię najbardziej.
Powoli dolatujemy do Siemiatycz, 20 km, jeszcze 87 do celu. Piękna pogoda nam się tutaj stała, 6 stopni za oknem. Zachód słońca. Piękna sprawa. Akurat słoneczko ładnie nam świeci, deszcz nie pada, dobrze się jedzie, wiatru nie ma, pusto na drogach. Piękna opcja. Tylko w miejscowości Boćki stała policja, ale to wydaje mi się, że oni stali ze względu na to, że zakaz tego wychodzenia, co nie? I wydaje mi się, że to było powodem po prostu tego, że oni tam stali, że po prostu jak ktoś przyjdzie, bo stali przy kościele, że jak ktoś przyjdzie, to żeby go w porę zawrócić jeszcze. Piąteczek w domu to się siedzi... Piąteczek wieczór to się siedzi w domu, a nie piąteczek dom to się siedzi wieczór. Nie, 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 to chodzi o piątek wieczór, popołudnie, wieczór, to już 18:48 jest. I dzień dobry moi drodzy, w sobotę, godzina 9, za 3 dziewiąta. Przyjechałem tutaj na ten składzik DTA. Parking piękny, płatny, Biała Podlaska. <clears throat> Każda rozpoczęta godzina 2 zł 50 polskich groszy. Tutaj za tym Białorusinem, za tymi trzema Białorusinami jest cały ten ala magazyn DTA, który będziemy zdejmować. No i zobaczymy co dalej. Czekam na telefon. Możecie zdjąć, jak wam się chce, chyba że już tu macie koncepcję objętą. No to...
Nie walczy,
<laughs>
Spróbuj to otworzyć tamten.
Podejrzewam, że tam będzie to samo. No dobra, idziemy. Tu, żeby to zdjąć, żeby otworzyć te przednie drzwi, trzeba zrobić to. No i mamy takie coś w kontenerach. Jednak panowie stwierdzili, że będzie trzeba podjechać przodem pod rampę, żeby wyciągnąć, nie wiem, tam jakaś skrzynia długa jest w środku. A żeby tutaj otworzyć drzwi, to trzeba to powyjmować. O! Wkładamy w taki właśnie sposób. To się wyjmuje. Położymy na bok, żeby nie zginęło. Zobaczymy, co dalej oni wymyślą. Na początku poszli z pierwszą zdejmować. To samo jest w tej pierwszej skrzyni. No, pierwszy raz musiałem się tak podstawić. Na 90 stopni łamane. Nie wyszło źle, pan mówił, że są tacy, którzy za pierwszym razem tak podjeżdżają. No ja się trochę napierdzieliłem, ale pierwszy raz w życiu tak podjeżdżałem, nie? Także też nie powiem. No trochę krzywo w sumie. Trochę krzywo mam. No ale no, pierwszy raz taki jest. Przewody poodłączane, żeby nie powyrywać, bo to taki kąt, że szkoda przewodów, nie? <clears throat> I drugą taką partię mamy.
To samo. Taka sama skrzynia jest tu na przodzie. I tam z tyłu jest jeszcze długa. Także już wiem, co dalej robię. Już wiem, co będę dalej robił. Jadę do domu. A w poniedziałek będę startował. W poniedziałek będę startował do Gdyni złożyć i potem chyba na Hamburg polecę. No i dobra gitarka, jestem rozładowany. Wyjeżdżam teraz z Shella, z Białej Podlaskiej. W Białej Podlaskiej. Zobaczcie, kawuśkę się dostaje taką. Teraz dostaliśmy właśnie za to, że jesteśmy użytkownikami ich karty paliwowej, to Shell w podzięce dla kierowców zawodowych za to, że jesteśmy tymi właśnie wspomnianymi wcześniej bohaterami, królami życia, dostajemy kawę. Wystarczy zajechać na wybrane stacje Shell i dostajemy taką kawę. Pan powiedział, że to jest duża, ale to jest mała ogólnie kawa, bo to jest tak jakby od nich tam z zalady, a nie z coffee, a nie z tego, no to co oni tam mają, nie wiem kto im tam obsługuje to, te deli to go. Kto się tym zajmuje tak naprawdę. Także już wiem, że cisnę teraz na Warszawę, do domu, robię 24. I jak zrobię 24, to lecę do Gdyni, zdamy kontenery. I tyle. Na razie roboty nie ma, więc miałem jechać teraz miałem jechać na weekend. No ale nie ma sensu, żebym ja tam siedział, jak wiem, że roboty nie ma. A nie wiem, ile tam będę jeszcze siedział. A tak to pojadę sobie w poniedziałek. Ruszę najwyżej rano, gdzieś o drugiej, o trzeciej rano. Będę tam na 8, zdam kontenery i z głowy. Będę czekał wtedy dalej na robotę. W pierwszej chwili miałem jechać do Gdyni, a w poniedziałek do Hamburga, ale tam chyba ta robota z tego Hamburga nie wyszła. No i podjąłem decyzję z szefem, żebym jechał do domu po prostu. Mówi, no chyba, że chcesz jechać do Gdyni i stać w porcie. Jeszcze gdybym miał pewność, że tam będzie prysznic otwarty tak na tym promowisku, że można się obkąpać, to bym pojechał, ale kurde, jak ja mam tam jechać i znowu myć się z bańki kolejny tak jakby tydzień, znaczy te kilka dni, no to wolę pojechać jednak do domu i w poniedziałek wcześnie rano sobie ruszyć, ale jak człowiek przeżyć te 2 dni.